Witam was, Elo Łokieto, browarek dla was, pierdolę YouTube'a, spieram stąd, bo mi się szczerze nie chce i to szczerze.
Siemanko vlogu. Dzisiaj pokażę wam. Tam macie z tyłu maka, no nie, patrzcie. Tam macie kurwa maka, tam jest logo, nie? I my teraz jesteśmy przy bagażniku, nie? A jestem takim, wiesz, takim cwaniakiem, kurwa. I ci pokażę, patrz, taka... Kupiliśmy herbatę, słuchaj. I 10,90 zapłaciliśmy, nie? No i słuchaj tego. Zapłaciliśmy 10,90 za gorącą wodę, gdzie mamy w domu za darmo wodę, nie? I to kurwa wszędzie, nie?
Chyba za pół darmo debilu.
Herbata Oriental Apple pachnie tak, jakbyś kurwa Liptona kupił, wiesz, jakbyś kurwa kupili tego Liptona zajebistego, takiego, wiesz, podrobionego z Biedronki, ale chuj o to, 10,90, nie? No i ty, otwieram. Wody dali kurwa w ogóle nie do końca, patrzcie widzowie. Chuja dali wodę, <laughs> zjebali. Dobra, maczamy to.
Kibla.
Właśnie z kibla jeszcze wlewają. To jest właśnie McDonald's, takie chuje. Teraz te z drugiej herbatki. Herbatka, nie umiem tego przeczytać, jakiś tropical gówno green tea. Testujemy, czy to w ogóle pachnie, widzowie. I zaraz wam powiem, czy w ogóle polecam. Jebie taką sztuczną trawą, <laughs> właśnie kurwa tamtego.
<laughs> Właśnie poczułem to.
Bardzo taką starą herbatką. Dobra, dorzucamy teraz herbatkę. To jest takie gówno zielone. No wiesz. Dobra, wrzucamy. Moczymy to, moczymy. Wiesz, jakbyś ją zamaczał, tak wiesz, tak. Bang, wiesz o co chodzi, kurwa, nie? Widzowie, to się wytnie.
Nie, nie wytnę. Ja tego nie wytnę.
Dobra, to się wytnie. Słuchajcie widzowie, no to będziemy testować naszą herbatkę, no nie? Będę jak Przemo motoznawca, kurwa, patrzcie. Takie brązowe opakowanie. Z Chin, ściągnięte z AliExpress rzeczywiście kubki, nie? Dobra, testujemy, kurwa, poparzyłem się, ja pierdolę. Potrzebne pogotowie. Testujemy to. Powiem tak, chujowa, lepszą macie w Lidlu. W sumie taką samą w Lidlu macie. Można tak powiedzieć, że macie taką samą widzowie w Lidlu. Więc ja wam powiem, jeżeli chodzi o maka, nie opłaca się tu kupować herbaty żadnej. Chujowo nagrywam, nigdy nie nagrywałem, nie jestem żadnym influencerem, ale po prostu nagrywam filmik właśnie dla was.
Ale robimy z niego influencera, widzowie.
Ale może być. Może coś <laughs> będzie z tego gówna. Dobra, chuj, koniec vloga, wypierdalamy.